Filip, chodź. Chodź. No chodź. Poroczkował kawałek. Chodź. No chodź. Chodź. No, chodź, umiesz przecież. No, chodź. Chodź. No chodź. Filip. Chodź tutaj. No nie marudź, chodź. Chodź. Filipku, zobacz, co to? Chodź. Daj busi, daj busi, buźki daj. Busi tu. Busi, mua. A pokaż, jakie masz uzębienie piękne. Pokaż. Nie ma, nie ma. Tu nic nie ma, nie ma. A kto ma takiego nerwa? Czemu się denerwujesz, Filip? Filip? A czemu się denerwujesz? No idź do taty. Tata, przybliż laptopa mu. Jeszcze.
Chodź, Filipku, do laptopa, no. No, do laptopa to tak. Może naprawisz, co?
Jak zepsułeś.
A tu? Co, tutaj to nie będziesz szedł? Tam nie pójdziesz już, Filipku? No idź, no pewnie. No a kto zamknie laptopa? Kto zamknie laptopa? Filipku, kto laptopa zamknie?
Zamknij laptopka.
<laughs>
Gdzie idziesz? No laptopa bierz.
No, zamkniemy.
Weź trochę mu to klam.
O.
No przecież umiesz. Nic nie działa, patrzyłam. Kto do góry nogami obraz zrobił? Napraw teraz, jak zepsułeś.
Kto tak spokojnie? O, mama, ja będę grał w skoki. Tak?
Wow.
W skoki to Filipek będzie grał.
No daj, daj, daj. Zostaw. Filipku, co ty robisz?
Co robisz, Filipku? Gdzie jest lepszy świat?
No tata, nie przeszkadzaj. No idź, Filipku.
Gdzie tata coś sprawdzić jeszcze? Gdzie tata coś sprawdzić jeszcze?
Pięknie. Pięknie. Pięknie Filipek to zrobił. Pięknie, a daj busi. Daj busi tu. Busi daj. Busi, mua. Tak, busi. Powiedz pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Filip, Filipku. Filip. Fisiul. Fiśku. Filip, a kuku. A kuku.